Chyba pora na kolejną reckę. Ja nie wiem, Paweł, zobacz, mieliśmy półtorej godziny w wakacje, a teraz <laughs> ciężko, ciężko się skupić tak na szybko.
Się roz, rozbisurmaniliśmy się.
Ale teraz lecimy Wipeoutem.
Lećmy z Wipeoutem.
Co to jest Wipeout?
A, jak to ktoś napisał przed chwilą na czacie, Wigwełe.
Wigwełe.
Dlaczego Wigwełe? Ponieważ ktoś kiedyś próbował sprzedać na aukcji,
Wigwełe to jest nowy zawodnik w FIFA zero dziewięć.
<laughs> próbował sprze- sprzedać Wipeouta na Allegro, a tam jest taka dziwna czcionka, więc napisał Wigwełe.
Polski. Wigwełe Makambele. <laughs> Wigwełe.
<laughs>
<laughs> Nie no, spoko.
Wipeout H D w końcu wylądował na PlayStation Network, kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych chyba.
Spoko. Panie i panowie, wiesz co, tak naprawdę jest to dla mnie niewielka różnica, ponieważ ta gra jest warta swoich pieniędzy.
Czy sześćdziesiąt dziewięć, nie pamiętam. sześćdziesiąt pięć? Chyba tak. Jak najbardziej.
E, porywa was intro, porywa was grafika, poza tym to jest Wipeout. Panie i panowie, to jest jedna z najstarszych serii gier, nie tylko konsolowych, kiedyś się chyba na P C-tach pojawił.
Mhm.
E, natomiast jest, jest naprawdę niesamowity.
Tak, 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 był, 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 nawet zaczynał.
To są wyścigi samolotów, nawet nie wiem czego, nie samochodów.
To są futurystyczne, futurystyczne wyścigi kanciastych maszyn.
To są, powiedzmy, że to, to jest to, czym dla nas dzisiaj jest Formuła jeden. Tak za dwa tysiące lat.
O! Dokładnie, bardzo dobrze powiedziane. To są futurystyczne wyścigi, które można porównywać trochę do F zero X y, na konsolę Nintendo. F zero po prostu.
Słuchaj, bardzo mi się podoba to, że to jest kontynuowalna e, tradycja pierwszych Wipeoutów. Macie pojazd, który wygląda bardzo futurystycznie, niczym poduszkowiec unosi się nad e, torem, bo to nie jest ulica, tutaj nic nie dotykacie, e, żadnej ziemi, ale waszym zadaniem jest nie uderzyć e, w żadną ze ścian, nie dać się wyprzedzić, albo ewentualnie skopać rywalowi tyłek za pomocą kilku broni, a nawet kilkunastu, a do tego jeszcze wykorzystać speedy, które znajdują, czyli po prostu pewne przyspieszenia, które znajdują się na torze.
Mhm. Mhm.
Wystarczy po prostu nad nimi przelecieć i wtedy dostajecie szybki boost. To jest cały, to jest cały Wipeout.
To jest wszystko tak naprawdę.
To jest wszystko.
To jest wszystko, co można powiedzieć o Wipeoutie, ale dlaczego ta gra jest niesamowita? Już informujemy. Czekaliśmy na Wipeouta bardzo, bardzo długo. Tak jak powiedziałem, Wipeout chyba Fusion, z tego co dobrze pamiętam, wcześniej był na PlayStation dwa, potem na P S P mieliśmy Pure i Pulse, a teraz w końcu na konsolę stacjonarną wylądował Wipeout duży.
Bardzo.
Pamiętam, jak razem z Kalim testowaliśmy Wipeouta H D w Lipsku w zeszłym roku.
Mhm.
Nie wyglądał ładnie i był troszeczkę zły. Ale to było w zeszłym roku. Wylądował po długim czasie, była przenoszona premiera, ponieważ teoretycznie, znaczy tak przynajmniej mówiono, że padaczkę wywołuje.
Wow. To znaczy tak, okazało się, że jest drobny problem, ponieważ w tymże Wipeoutie są pewne sceny, Wipeoutie, Wigełe, w tymże Wigełe są pewne sceny, słuchajcie, które no niestety ze względu na bardzo intensywną kolorystykę, zmienialność świateł i po prostu tym, jak bardzo wasz telewizor błyska wam w oczy, rzeczywiście wywoływały padaczkę.
Możesz mówić Wigwełe.
Natomiast zostało to naprawione, poprawione. Jest stosowne y, obwieszczenie o możliwości właśnie wywołania takiego, takiej reakcji u użytkownika. Warto się yy, przeczytać. Warto się to zastosować, nie?
Mhm.
Zobacz, to jest pierwsza gra, do, co do której powiedziałbym, że warto naprawdę robić sobie przerwy co jakiś czas.
Tak.
Ale najgorsze jest to, że przerwę zrobić tak ciężko.
Ciężko. <laughs> Zgadzam się w stu procentach.
Ciężko.
Słuchajcie, co dostajemy kupując Wipeouta H D na PlayStation Network? Mamy oczywiście kampanię Racebox, czyli tworzone przez nas wyścigi na naszych zasadach, online opcje i rekordy. Online jest dość ciekawy, ponieważ no, jest minimalistyczny, to, to trzeba przyznać. Mamy albo single race, albo turniej. Nie pokuszono się niestety o dodatkowe opcje. Dostępne tryby to single race, time trial, czyli przejeżdżamy całą trasę w konkretnym czasie, speed lap, czyli musimy dane okrążenie pokonać w konkretnym czasie, tournament, czyli zbiór różnego rodzaju wyścigów i zone. Zone jest niesamowity, ponieważ tutaj mamy tak naprawdę, wcale się nie dziwię, kilka kolorów, najczęściej żerówiastych, które zmieniają się co kilka właśnie stref i cały czas nasz pojazd przyspiesza.
I to właśnie Zone chyba padaczkę wywoływał. Przyspieszacie.
My nie musimy trzymać w ogóle y, accelerate.
Tak. Gazu.
Tak, <laughs> nie musimy w ogóle trzymać gazu, żeby jechać, musimy po prostu się nie rozwalić.
<laughs> Mhm.
I to naprawdę tyle, co dostajemy od tej gry. Mamy jeszcze cztery klasy prędkości, trzy poziomy trudności i do dwóch graczy na podzielonym ekranie liczyłem trochę na czterech.
I uwierzcie mi, że trzy poziomy trudności to jest coś nadto, bo są gry, które mają więcej, ale Wipeout na poziomie, w cudzysłowie, średnim, e, tak, to już wymaga dużego skilla.
Tak. I po co? Mhm.
Jeżeli jeszcze wyłączycie sobie asystę, tak zwaną drive assist czy park assist, nie, park assist to jest w Volkswagenach, to chyba nie.
Pilot Assist chyba to się nazywało.
Pilot assist, whatever.
Mhm.
W każdym razie coś, co ratuje was z, od zbyt mocnego uderzenia w bandę, wtedy jest naprawdę trudno. Natomiast teraz, Paweł, plusy, bo wy wypisałeś naprawdę bardzo ciekawe.
Bo jeszcze, zanim jeszcze do plusów powiem tylko, że kampania jest podzielona na osiem eventów, każdy po brzegi jest wypełniony właśnie tymi wyżej wymienionymi trybami.
Dużo jeżdżenia.
Do wyboru dwanaście pojazdów, każdy ma trzy zmienne skórki i już podczas wyścigu na przykład czasowego mówią ci jakie...
<laughs> Trzy zmienne skórki.
No tak, no to... I, i zobacz, jak jeździsz na przykład podczas wyścigu...
<laughs> Umaszczenie możesz zmienić.
Umaszczenie. Oh my god. Zobacz, jedziesz podczas wyścigu czasowego i w pewnym momencie pobijasz dany rekord i nagle ci mówi, że masz brąz, nagle silver, a ty jedziesz dalej.
I skórka ci się marszczy i musisz ją zmienić.
No właśnie.
<laughs>
Moim zdaniem to jest wręcz niesamowite. Plusy.
Sweet.
Zacząłeś od plusów. Niech będzie. Piękna grafika.
Bardzo piękna.
Obraz ostry jak żyleta.
Tak jest.
W ogóle nie ma dropów animacji. Nie spada żadna klatka, nie ucieka, nic.
Czyli do tego dodajemy płynność.
Płynność działa, jest pięknie. W końcu Wipeout na stacjonarkę. Dziękuję.
Czyli na dużym telewizorze wygląda bardzo, bardzo zabójczo.
<laughs> Dokładnie. Masa zabawy za niewielkie pieniądze. Przypominam, to chyba sześćdziesiąt pięć złotych kosztuje. Nie pamiętam to do złotówki, ale niedużo.
Panie i panowie, nie mówimy o grach w stylu, yy, które... Inaczej, nie mówimy o grach, które nie są pełnoprawnymi grami, a niektórzy złośliwcy traktują je jak dodatki, jak na przykład Ratchet and Clank, która kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych.
Mhm.
Yy, tutaj mamy Wipeouta, który jest grą długą, grą, która w każdej chwili pozwala odpalić wam bardzo emocjonujący multi, w którym jest dużo graczy, jest z kim grać, jest w co grać. Za sześćdziesiąt pięć złotych to jak cena gry na peceta, no.
Mhm. Jestem gra. Jestem za. <laughs> Jestem gra.
Jestem gra.
<laughs> Masa zabawy za niewielkie pieniądze, to trzeba przyznać.
<laughs> Jestem gra, tak.
Fantastycznie się gra online. Nie można wyjść.
Oj, ale jest jeden minus.
Jest jeden minus. Żeby pograć dobrze online, musieliśmy włączać czat na Xboxie trzysta sześćdziesiąt.
No to jest po prostu, że nadal. To jest minus, który się odwołuje do całego PlayStation.
Do...
Zróbcie w końcu czat, ludzie!
Ludzie!
Chcemy normalnie pogadać, żeby nic się tam nie urywało, żeby wszystko działało.
Prosimy! To jest jeden update. Ja nie chcę home, ja chcę czat.
Ja chcę czat.
Zróbcie taki, taki czacik dla ziomali, home i chat.
Taki maluś czacik. Dokładnie.
<laughs> No słuchajcie, cokolwiek, no.
<laughs> Cokolwiek.
Musieliśmy naprawdę włączać Xboxa, żeby, żeby poczatować.
Tak, niestety.
To jest trochę słabe.
Ciekawe trofea, to trzeba przyznać. Gra obsługuje trofea, mamy na przykład trofeo, tro, trofeum za y, dwadzieścia wyścigów na podzielonym ekranie, albo na przykład mamy za zwycięstwo w wyścigu, którym sterujemy sensor barem.
Trofeum. Łacińska nazwa, myli się człowiek.
Le, wróć! <laughs> Jaki sensor bar to w Wii.
No. <laughs>
Y, no, czujnikiem ruchu po prostu.
Motion sensorem.
Tak. Gra jest widowiskowa i szybko wciąga. Nawet za szybko bym powiedział.
Bardzo, bardzo.
Od razu po zakupieniu.
Nie, mo- nie mogłem przestać. Po, po ściągnięciu.
Kupiliśmy mniej więcej o dziewiętnastej, do piątej rano cały czas.
Tak, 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 dokładnie.
Się nie dało, się nie dało. I ta możliwość sterowania sensorem jest ciekawe. Minusy!
No jak dla mnie...
Muzyka! Marcin, co ty powiedziałeś, jak ja zobaczyłem, że tam jest osiem kawałków?
Jezu. Oprócz łaciny?
Mhm.
Yy, znaczy, oprócz łaciny powiedziałem, że to jest żenada. Osiem kawałków w grze, która była chwalona za muzykę, przed którą ludzie padzali na pysk.
To ja ci powiem, co powiedziałeś. Tak.
Za muzykę? Panie, panie, panie i panowie, no.
Wiesz, co ty powiedziałeś? Ty powiedziałeś, moja babcia potrafi zaśpiewać więcej piosenek.
Na pewno, a jak sobie popiję, to dwa razy więcej. Ma multiplayer.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie. Nie, zna więcej zwrotek po prostu. Albo częściej śpiewa refren. Mało dodatków.
To jest, to jest masakra, no.
W tej grze jest mało dodatków. Ona jest minimalistyczna i surowa, ale taka powinna chyba być.
Jeszcze. Tak, tak jest Wipeout i nigdy, to znaczy wiecie, no nie, nie będzie coś takiego, że nagle zamiast y, pojazdu pewnej korporacji, bo tam macie korporacje, które się ścigają, pamiętajmy Formuła jeden, bla, bla, bla.
Mhm.
Y, o, czas nam się kończy.
Mhm.
Dobra, to minusy.
<laughs> Nie ma nowych broni, jest to stare Wipeout, ale w high definition.
<laughs> Nie ma nowych broni. Ja uważam, że to jest plus.
Okej. Yy, właśnie tak jak powiedzieliśmy, nie zauważyliśmy nowych broni i niektórzy powiedzą, że to odgrzewany kotlet. Można tak teoretycznie powiedzieć.
Ja szczerze mówiąc bawiłem się świetnie i tych niektórych posyłałbym do diabła.
Z drugiej strony dostaliśmy grę z PlayStation dwa, można tak powiedzieć, podbitą do mega wielkiej rozdzielczości za pieniądze jedną trzecią ceny gry nowej na PlayStation dwa wtedy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jestem za, ta gra u mnie ma dziewięć plus, bo jest boska.
Ja tak samo, czyli to razem daje ile? dziewiętnaście?
dziewiętnaście tak mniej więcej.
dziewiętnaście na dwadzieścia. Fallout... Nic nie mówiłem.
Wigłełe, wigłełe.
Wipeout. Wigłę. Słuchajcie, zasysajcie Wigłę, <laughs> jeżeli macie, jeżeli macie skonfigurowaną kartę Visa, wiem jak to brzmi, ale jeżeli możecie, to naprawdę polecamy Wipeouta, to jest naprawdę świetna jakość, stara gra, gra legenda.
<laughs> Tak.
Jeżeli przymkniecie oko na to, że jest mało muzyki, będziecie naprawdę zadowoleni.
Jest custom soundtrack, zgrajcie swoją muzę.
O!